Mogę być krową w Gruzji.
I następne w tym filmie to będzie artystyczne ujęcie.
My na wakacjach, tymczasem pogoda.
I już tylko... I tam się pasą trzy konie na tej autostradzie, na tym pasie zieleni. To, to jest... <laughs> Chodzą w ogóle świnie.
Ej, a myślicie, że tu krowy też robią mu?
Muszą tej gruzińskiej duszy trochę przemycić w tej nowoczesnej architekturze.
Widzę akurat.
Gdzie ja się ubrałam iście odpowiedzialnie bardzo. Tak. Zostańcie z nami. My na wakacjach, tymczasem pogoda. Leje.
Ale bez samochodu.
Hello, hello, hello. Jesteśmy w parku botamicz- botanicznym, memicznym, botanicznym w, w Batumi. No i co? No i drzewka są, pada deszcz. Morze jest.
Jak się będzie nazywał twój kanał na YouTubie?
Amatorka. Co wy o tym sądzicie?
Amatorka. Bo te vlogi to jest taka amatorka.
To jest amatorka taka naprawdę.
<laughs> Amatorka to idealne dla nas, bo, no bo jest nagrywanie to jest taka amatorka. Montaż to jest taka amatorka. Generalnie wszystko tutaj to jest amatorka. Tylko idę zakład, że zaraz sprawdzimy i się okaże, że jest ktoś taki jak yy, amatorka.
I dobrze nam tak. Amatorka.
Jest, będzie jakiś, będzie jakiś kanał na T V, amatorka, na YouTubie Amatorka T V.
Jedzie jakiś bus. To my damy amatorka kropka p l.
Tak normalnie ściągamy, ale to jest dowód, że nie wiemy, nie wiemy.
Ale to nie ściągamy, to sami wymyśliliśmy przed chwilą.
Amatorka T V.
Mhm.
Amatorka to jest w Gruzji na drogę. Wszędzie jest amatorka. Człowieku. Tu jest w Gruzji jest taka bieda, że ludzie nawet nie używają kłódek, tylko wieszają sobie chusteczki.
Chusteczki. A może to jest taka, że wiecie, jak ktoś sobie podetrze to <laughs> na pamiątkę tego. Nie no, żartuję. <laughs> Jest okej. Ja tak po górach mogę, a tak mam taki lęk wysokości, że już bym srała, jak patrzę z balkonu w naszym hotelu.
Bo jest zielone.
I widzieliśmy konie na autostradzie dwupasmowej.
Świnie, ale nie zdążyłam wam nagrać, tak bym wam nagrała. Krowy. Zajebiste.
Czego nie widziałeś?
Widziałeś, że, widziałeś te liście w bambusie? Czajcie, że bambus ma takie liście? Ja nie wiem, ja nie, nigdy nie zwracałam uwagi, co bambus ma u góry. Mega ładne. Fajne. A
Mam nadzieję, że można wejść do tego lasu.
chyba nie właśnie.
Wejdziesz, to zostaniesz Kung Fu Pandą.
Czekam.
A jak tam są dzikie pandy?
Nie ma. Może tam będzie jakieś zejście.
Tam będą dzikie pandy.
Ale jak one w ogóle rosną tak gęsto.
Ewelina, w tym bambusowym lesie muszę ci powiedzieć, że nastąpił kolejny rozwój kanału Amatorka T V.
No.
I już tylko...
Nastąpił kolejny rozwój kanału Amatorka T V, gdyż... No patrz, no amatorka, no. Nie w tą stronę. Gdyż miałem włączoną ostrość ręczną i nie wiem, czy pozostałe filmiki nas wyfokusowały. Dopiero teraz mam tu ostrość włączoną. Yy... Zostaw tego bambusa! No ogólnie niezły bambusowy las. Nie spodziewałem się, że one są takie gęste.
Bym nagrała filmik, że las stworzony dla blondynek i bym tak podeszła i się zapukała, ale ludzie mnie zjedzą!
Czemu? Przecież jesteś blondynką.
Zajebiste, co? No jest.
Jak grubas wyzywa grubasów, to nic się nie dzieje.
Nagrałem? <laughs>
Gdzie on tam polazł?
No to jest ten Japanese.
To jest Japoneza?
Japanese.
Jak to wygląda jak w Gromkach?
Nawet nie widzisz, co tam jest.
Ej, ale są rybki. Patrz, rybki.
To jest te Japoneza? Ja bym chciał ludziom coś pokazać na tym vlogu, ale co mam im pokazywać?
No patrz, kładeczka mini, mini. No mini, mini ludzi.
O, patrz. Dobra, teraz to jest ten moment. Robimy artystyczne ujęcie i następne w tym filmie to będzie artystyczne ujęcie.
Ty musisz być hejterem, tak? Obsranym?
Na tym polega ten kanał.
Na byciu hejterem?
Tak, bo my pokazujemy rzeczywistość. Moglibyśmy tu nagrać piękne ujęcie Eweliny w słoneczku, choć nie świeci słońce, w sukienkach, ale to nie o to chodzi.
W sukieneczce.
Ktoś później pojedzie do Batumi i powie: o, p***li głupoty, tutaj nic nie ma.
No. Witamy w Polsce. Patrzcie, bukszpany u mamy z ogródka. Poprzecinane tylko ładnie w jakieś o świdry. Stolec.
Takie kręcące gówno masz? Czy pacjenci?
Nie, pacjenci nie mają takiego. Przecież to jest w pampersie, człowieku.
A jak do basenu?
Nie wiem. Nie sprawdzam.
Nie interesuje cię to?
Nigdy nie dawałam basenu do srania.
Chciałem powiedzieć, że ja kłamałem. Bo niech się, niech ze szpitala ci nie chcą wypisać, jak nie zrobisz dwójki, jedynki.
Nie słyszałem takich rzeczy.
No tak? Dwójka to w ogóle też.
Po operacji, po operacji uważę, coś może we włosach.
Uuu.
Jakiś pająk. E, no i... Ale co ja miałem tam zrobić dwójkę, jak oni mnie herbatnikami przez trzy dni karmili? To czym ja się miałem tam wysrać? Jakby mi dali kebaba, to od razu by...
Kawusie.
I się mnie pyta lekarz, czy było. Ja mówię, no było, no bo co miałem powiedzieć?
Nie mów tak ludziom, będą kłamać.
I tak tak robią. To jest kanał prawdy.
Powiem wam jeszcze trochę o drodze i o, o tym, że spodziewałem się, jak tu jechałem, no bo tak trochę oglądam tych, jak to daleko, Faza, Patecki jego, no mniej, no głównie to chyba jak to daleko i Faza, więc spodziewałem się mniej więcej, że jak do tej Gruzji przyjadę, no to będzie taki trochę Meksyk. Ale nie spodziewałem się, że aż tak. No po prostu w Batumi, w tym mieście to się dzieją takie rzeczy. Wiedziałem, że jazda samochodem to będzie hit, ale jak na przykład jedziesz dwupasmową autostradą w dwie strony, macie na środku pas zieleni, to na takim podwyższeniu lekkim i tam się pasą trzy konie na tej autostradzie, na tym pasie zieleni, to, to jest... <laughs> chodzą w ogóle świnie, yy, krowy wszędzie. Niby się człowiek tego spodziewał, ale jednak jak nigdy tego nie doświadczył, to jest zderzenie ze ścianą. Przyjechała ze wsi od krów i stoi i ogląda, jak trzy krowy jedzą trawę.
Ej, a myślicie, że tu krowy też robią mu?
Nie, tu krowy robią daj, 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 daj.
Ja lubię krowy. W Polsce uciekam generalnie, jak widzę krowy, bo się boję.
Przyjechałaś ze wsi? Przyjechała ze wsi, gdzie na co dzień obcuje z krowami i jara się krowami.
No patrz, jakie słodkie.
Oj mordo. Ci krowa po bodzie, to będziesz miała słodkie. Koło młyńskie na budynku. No i faza. Masz od razu widok na miasto. Lepszy. Bo na tym na przykład to jest niżej. A na tamtym masz od razu wysoko, fajnie. Na dole na pewno jest kasyno. Ciekawe, czy to się kręci. Oni mają giga rozmach i wszystko wygląda, jakby było z giga rozmachem, ale jak podejdziesz bliżej tego, to to dalej jest coś tam gruzińskiego, musi być zachowane. Hotel pięciogwiazdkowy, pięciu typa w normalnym pokoju wynajmuje. On w ogóle nie ma ręczników w pościeli. Tak samo to. Niby nowy budynek. Przed chwilą pobudowany, jeszcze nawet nieskończony. On już jebany jest.
To jest niesamowite akurat.
Muszą tej gruzińskiej duszy trochę przemycić w tej nowoczesnej architekturze. Atrakcja, która na wszystkich social mediach wygląda, jakby miała, no co najmniej z dwadzieścia metrów. Nie wiem, czy to widzieliście gdzieś na Instagramie. O, jest już tutaj naszej perspektywy, że jakby pasują do siebie. Dobra, robię zdjęcia.
Działa ten klakson? Weź muszę
A ja wiem, czy na krowy można klaksonem.
Nie wiem.
Drugi dzień w Batumi, przyjechaliśmy na wodospady. Chłopaki jedzą jakieś bułki, a my jesteśmy, słuchajcie. Nie wiem gdzie, ja się ubrałam iście odpowiedzialnie bardzo, bardzo, bardzo. I buciki też, białe samby, jest cool. Ale patrzcie, jak tu jest ładnie. No pięknie tu jest. I jechaliśmy przez taki most i tak żałuję, że tego wam nie nagrałam. Straszny on był, ale jak będziemy wracać, to może mi się uda. Smacznego!
No.
Jak na Amatorkę T V przystało, nie włączyłam mikrofonu.
I tyle?
I tyle no, idziemy. Andiamo ragazzi.
Ciekawe, czy twoja, twoja halka przetrwa. Gruzini nie uwierzą, jak cię zobaczą.
No wiem.
Sobie pomyślą, no debil.
No.
Leje od trzech dni, przyszedł w góry. Idziemy.
Andiamo. Look at this.
Do swidania, меня зовут.
Меня зовут. Спасибо, девушка.
Mhm. Popis z angielskiego, rosyjskiego. Jeszcze niemiecki.
Меня зовут Ewelina. Спасибо.
Ja pochodnie z Drewna.
Ja pochodzę z Dzierewna. Niech wolniej płynie czas, ta, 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 ta.
Zrobiłaś zdjęcia w halce?
Co?
Zrobiłaś zdjęcia w halce?
No takie średnie.
No i camera.
Pokaż swój outfit.
Typowa słowiańska para. Słowiaki.
Kurde. No mordo. Jesteś tutaj taką mućką. Masz takie widoki. Mogłabym być krową w Gruzji. Muuu.
Za to jesteś krową w Polsce.
Żartujesz sobie chyba.
Ziomalka. Idziemy prowadź wycieczkę.
Nie no, ja tak się pionę zrobiłem.
Andiamo.
Nie tak, nie tak. Nie, patrz. O tak o.
A.
No.
Nie no, ten wodospad to taki jebitny.
Janek mnie życia nauczył. Wczoraj mnie uczył puszczać kaczki, dzisiaj zbijać pionę.
Uwaga na gówno.
<laughs> Jak u babuni na podwórku.
O kurde. Ej, ale ja bym szczerze wlazłabym w to. Ale takie malutkie oni te placki robią. Nasze polskie krowy to takie...
To jak się wysrają, to masz bombę.
No kurde. Srale w tej Polsce. Jest dokładnie.
Zaraz odpalę
Wyprowadzamy się w góry.
To śmieszne.
Idź tam.
Będziesz
No to będę po ruski gadał.
Ja nie говорю по-русски.
Jeszcze z kamerą.
No to co, że z kamerą? Niagara. To jest podwórko ludzie, to jest droga. O.
Gdzie droga? Co?
To jest, to jesteśmy na drodze, tu masz bramę w prawo, w lewo. Ale ktoś tutaj sobie samowolkę walnął. Nawet tam się nie wybieram, no bo tam płot. Tyle czekania płot.
To z której strony to się robiło te zdjęcie?
<laughs> Gruzinka, Gruzinki się patrzą i mają w szoku.
Też jestem w szoku.
Co to było? Co to było? Trzęsłaś się dziś zimne, czy mi się wydawało?
Nie, wydawało ci się.
Dobra, idziemy. No ale ta rzeka sztosem. Szkoda, że nie może tam dojść. Tak się żyje w Gruzji. Uwaga na krowie gówno. Ale tu dwa Mercedesy stoją pod chatą.
Dzieci sobie biegają. Chata Chata Puri pewnie babcia smaży.
Uuu.
Dogadajcie z jakimś, ten teraz zaproszę na ucztę. Ja nie znalazłam nic.
Koniec historii z wodospadami. To co, na plażę? Kaw... Kavriati, Kariati, Kavriati, jakoś tak. <laughs> Amatorka straszna. Pojechali pod wodospad. piętnaście minut wodospadu nie ma, bo Gruzin szlał wpuścił, całą wodę bierze do siebie, żeby czacze pędzić. To jest faza, to jest życie. <laughs> Ja cię kręcę. A, tu jeszcze jest jedna mijanka jak coś. Widzisz coś tam?
Nie widzę. Czekaj, czy on się nie cofa?
Nie no, już mam tak blisko, że...
O, kolejny jedzie za nim.
Ten za nim nie pojechał. Patrz, będzie się debil teraz cofał. Debil. Gratulacje.
Chciałem takie ładne ujęcie mieć, będziemy jechać za samochodem.
No.
Później ich przejadę i wtedy rozumiem.
Poczekamy chwilę.
Albo jedź pierwszy.
Co to?
O ty kur...
Nie, nie poczekam, bo się nie doczekam. Co jeszcze?
Co za wypacany.
Moim zdaniem można wjechać za nimi i się zatrzymać przed samym wjazdem. I poczekać piętnaście sekund, aż oni będą jechać.
No co ten dziad robi? Tamten.
Ruszyć nie może.
I co? Na wrota? Przyjedziesz. No jadę do dziadu.
Tylko Marcin, nie wszystkie na raz, proszę.
Dobra, luz. Czy nos wytrzyma?
Dobrze, ale ja nie chcę sprawdzać.
I ten gość też czeka.
Stań tu, proszę.
Dobrze, spokojnie. Koziołek.
Ja musiała to podnieść, żeby było widać.
To nasze. A koka kącik.
Z dziesięć.
Gigant, ale on jest taki kuźwa zardzewiały.
<laughs> Nie no, więcej. No, młodzieży, ludzie w morzu są.
No właśnie, tak się zastanawiam, ale jak tu podeszłam, to mi się zimno zrobiło. A już mieliśmy iść się przebierać. Może porzucajmy kaczki. Ja pewnie nie umiem.
Oj, uwaga, uwaga! Skąd to zwątpienie? I możecie obserwować, amatorka będzie dalej trwać, montaż będzie słaby, filmy będą nieregularne i bez żadnej treści, ale poza tym będzie wszystko w porządku.
Zostawcie suba. I zostawcie serce. Zostańcie z nami. <laughs>